Panie Marszałku, Wysoka Izbo, notowałem tutaj większość tych pytań, te, które zdążyłem i które merytoryczne wydały mi się, postaram się odpowiedzieć. Na pozostałe oczywiście udzielimy jak zwykle odpowiedzi pisemnej. Z niektóre z nich postarałem się pogrupować i niektóre mają charakter bardziej ogólny, więc pozwolę sobie na kilka bardziej ogólnych komentarzy również. Część pytań dotyczyło spraw e, związanych z wojskiem, ale bardziej nawet atak na zakupy wojskowe. Tutaj był taki, były takie głosy, które mówiły o tym, że F trzydzieści pięć nie są potrzebne, o tych zakupach śmigłowców. Otóż, szanowni państwo, przede wszystkim e, jeśli chodzi o zakup śmigłowców, to to, co przyświecało nam z panem ministrem Obrony Narodowej, z panem ministrem Błaszczakiem i wcześniej z panem ministrem Macierewiczem, to kwestia budowy potencjału polskiego tam, gdzie tylko można. No niestety nie mamy jeszcze takich zdolności produkcyjnych, kompetencji i technologii, żeby samoloty klasy F trzydzieści pięć, F szesnaście w jakikolwiek sposób tutaj współkonstruować. W związku z tym rzeczywiście zakup w przypadku F trzydzieści pięć odbył się bez offsetu. Mówiliśmy o tym głośno po to, żeby jak najszybciej można było tego zakupu dokonać. Przy okazji powiem też co do głosów dotyczących Wojsk Obrony Terytorialnej, które tutaj też się krytyczne pojawiają. Chyba rok czy dwa lata temu poseł Platformy Obywatelskiej pan Siemoniak mówił o tym, że Wojska Obrony Terytorialnej to weekendowcy w mundurach, a pan przewodniczący Kosiniak-Kamysz mówił o tym, że trzeba Wojska Obrony Terytorialnej zlikwidować, bo nikomu nie służą. Otóż przy okazji tej pandemii, jak najbardziej aktualny czas, który dzisiaj właśnie obserwujemy, chcę podkreślić, Wojska Obrony Terytorialnej, ale także żołnierze innych formacji wzięli pod opiekę bardzo wiele obszarów, w których trzeba było pomagać. Na przykład w pięciuset trzydziestu D P S-ach z ośmiuset dwudziestu czterech Wojska Obrony Terytorialnej pomagały dezynfekować pomieszczenia, dowozić żywność, izolować, a więc odegrały bardzo pozytywną rolę w tym trudnym czasie pierwszych kilku miesięcy, pierwszych dwóch miesięcy pandemii. Chcę zatem bardzo wszystkim żołnierzom, podobnie jak i służbie zdrowia, ale właśnie żołnierzom i też żołnierzom Wojsk Obrony Terytorialnej bardzo serdecznie podziękować za wasze wsparcie.
Była, było kilka pytań dotyczących rolnictwa. Chcę bardzo konkretnie na nie odpowiedzieć. Otóż była mowa o dopłatach do materiału siewnego. Chcę podkreślić, być może pani poseł nie miała kompletnych informacji, nastąpiła wypłata w pełni wszystkich, w całości wszystkich dopłat do materiału siewnego. Również było pytanie o ubezpieczenia, e, ubezpieczenia rolnicze. Tutaj również nie ma żadnych zaległości. Proszę sobie sprawdzić to w budżecie. My przeznaczamy znacząco większe kwoty niż państwo na ubezpieczenia rolnicze. Było pytanie również w obszarze rolnictwa o suszę. Już odpowiadam. Jeśli chodzi o suszę, wypłaty nastąpiły dla dziewięćdziesięciu dwóch procent wszystkich rolników, a oprócz tego chcę podkreślić tę różnicę, bo naprawdę posłowie opozycji, którzy mówią o suszy, niech pro domo tua w tym przypadku uderzą się we własną pierś i popatrzą, ile wy wypłacaliście przy podobnej suszy w dwa tysiące piętnastym roku. Otóż wypłaty w przypadku Platformy Obywatelskiej i P S L wynosiły około czterysta do pięciuset milionów złotych. Porównywalnej wielkości straty suszowe to dwa miliardy dwieście, dwa miliardy czterysta ze strony naszego rządu. Teraz mówiliście państwo w kilku głosach o sprawach społecznych, o kwestiach osób bezrobotnych. I to jest ten temat, który rządowi Zjednoczonej Prawicy leży bodaj, podkreślę to, najbardziej na sercu. To znaczy, to znaczy tutaj przeznaczamy większość naszej tarczy finansowej, tarczy antykryzysowej właśnie na ratowanie miejsc pracy. Były pytania o bezrobotnych. Otóż chcę to podkreślić, że przyrosty bezrobotnych to dla nas jest zawsze tragedia, zawsze to jest dramat ludzki, ale też trzeba pokazywać te przyrosty w zestawieniu z krajami Europy Zachodniej i krajami Europy Wschodniej. I w tym przypadku widać, że tarcza antykryzysowa, tarcza finansowa działa, że staramy się chronić miejsca pracy. Spójrzcie na statystyki Ministerstwa Rodziny, spójrzcie na statystyki Eurostatu, na przyrosty w bezrobocia w krajach Europy Środkowej, chociażby w Bułgarii, w Rumunii w ostatnim czasie, ale także w Europie Zachodniej, bo tutaj pytaliście mnie, pytaliście również o przykłady z Europy Wschodniej, więc je podaję. W Europie Zachodniej przyrost bezrobocia w Hiszpanii, we Włoszech czy Francji, w tych obszarach, w tych, w tych krajach bardzo mocno rzeczywiście nastąpił i tutaj cieszę się, że nasze programy przede wszystkim są ukierunkowane w, w stronę obrony miejsc pracy. I rzeczywiście to na razie się sprawdza. Będziemy robili wszystko, żeby w najbliższych miesiącach sprawdzało się jeszcze lepiej. W tym kontekście chcę też podziękować bardzo panu prezydentowi za pomysł i za propozycję legislacyjną dotyczącą dodatku solidarnościowego. Drodzy Państwo, Wysoka Izbo, to dla niektórych z Państwa to jest ściema, a ja powiem, to jest ratunek dla wielu osób. Dziękuję, panie prezydencie, za to, że dodatkowo zaproponował pan i mam nadzieję, Wysoka Izba przegłosuje ten dodatek solidarnościowy w wysokości tysiąca czterystu złotych netto, bo um, będzie to pewne wsparcie dla osób, które zostaną dotknięte tragedią bezrobocia. Mam nadzieję, że przejściowego, a jak najszybciej będziemy starali się o tworzenie nowych miejsc pracy. Były pytania o ochronę zdrowia, o nakłady na ochronę zdrowia. Otóż, drodzy rodacy, Wysoka Izbo, niech to wybrzmi tutaj. Między rokiem dwa tysiące ósmym a dwa tysiące czternastym na ochronę zdrowia koalicja Platformy i P S L u wydawała w proporcji do P K B mniej. W dwa tysiące ósmym roku było to cztery przecinek siedemdziesiąt dwa procent, w dwa tysiące czternastym cztery przecinek czterdzieści dwa procent. I to, szanowna pani poseł, tę tą samą miarą, która jest dzisiaj. My nie zmieniliśmy tej miary. Tak, dla właściwego ujęcia statystycznego, przecież gdybyśmy robili to na, w proporcji do P K B na ten rok, zakładając wrze-, we wrześniu zeszłego roku, to pomylilibyśmy się bardzo, ponieważ był planowany wzrost trzy przecinek osiem dziesiątych procent, będzie prawdopodobnie spadek P K B. Spadek najmniejszy wśród wszystkich krajów Unii Europejskiej. To warto podkreślać. W związku z tym, tak na to patrząc, dzisiaj trzeba podkreślić, że wydatki na służbę zdrowia przekroczą w tym roku pięć procent. A więc Platforma Obywatelska z cztery przecinek siedemdziesiąt dwa po otrzymaniu mandatu po poprzednich rządach Prawa i Sprawiedliwości odziedziczyła cztery przecinek siedemdziesiąt dwa, spadek wydatków do cztery przecinek czterdzieści dwa, w naszym przypadku ponad pięć procent w tym roku. Te liczby nie kłamią. Było pytanie o P R O W, o Program Rozwoju Obszarów Wiejskich. Otóż tutaj siedemdziesiąt procent już środków zostało zakontraktowanych i z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich korzystają coraz lepiej, coraz chętniej kolejni beneficjenci. Jestem przekonany, że zmieścimy się w terminie, zmieścimy się w budżecie. Pamiętajcie Państwo, że obowiązuje zasada N plus dwa, a w przypadku niektórych wydatków nawet N plus trzy, a więc nie ma żadnych obaw o wykorzystanie tych środków. Teraz, szanowni Państwo, było pytanie o dopłaty rolnicze. To jest bardzo ważna nasza obietnica. I tutaj, Wysoka Izbo, A zwłaszcza, szanowni państwo z, posłowie z Prawa i Sprawiedliwości, którzy bardzo mocno optowaliście za tym, ubiegaliście się o te dodatkowe dopłaty. Odnieśliśmy już dzisiaj, mogę powiedzieć, wielki sukces. Też dzięki naszemu komisarzowi, panu Januszowi Wojciechowskiemu. Zaproponowaliśmy Unii Europejskiej większe wydatki na wspólną politykę rolną. I są te większe wydatki o dwadzieścia cztery miliardy euro w przyszłej perspektywie. To już, to już powoduje, że te dopłaty i przyspieszanie do średniej dopłat będzie na pewno dużo szybsze niż w przypadku rządów P S L, Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, było pytanie o osoby niepełnosprawne. Tutaj warto podkreślić ten dodatkowy finansowy dodatek, który zaproponowaliśmy i wdrożyliśmy. To jest realny dodatek. To jest dodatek pięćset złotych, który jest doceniany przez te środowiska. Miałem spotkanie z tymi środowiskami, z fundacjami, stowarzyszeniami. Jest doceniane. Zawsze ta pomoc jest za mała i ja się z tym zgadzam. Zawsze będziemy dążyć do tego, żeby najsłabsi członkowie naszej wspólnoty, naszej wspólnoty narodowej, żeby dostawali więcej wsparcia ze strony państwa. Ale porównajcie sobie to. W czasach rządów P O i P S L, które dzisiaj podnoszą ten punkt, ten punkt, mają czelność podnosić. Były to, były to wydatki w wielkości piętnaście miliardów, dzisiaj to jest dwadzieścia siedem i pół miliarda złotych. Znacząca różnica. Pan e, poseł Robert Kwiatkowski, przepraszam, jedną rzecz muszę powiedzieć, ale jak mówi o propagandzie sukcesu, to tylko bardzo głęboko uśmiechnąłem się sam do siebie w duszy. I tak to skomentuję. Szanowni Państwo, natomiast ponieważ tutaj mówiliście o różnych sprawach związanych z dzieleniem i pan Trzaskowski, pan Rafał Trzaskowski również coś takiego podniósł, to chcę zadać wam takie pytanie. Takie pytanie, kto bardziej dzieli? Czy ci, którzy stosują taktykę opozycji totalnej, taktykę przeciwstawiania się wszystkiemu, co dobre, potem po latach zgadzają się, że coś było rzeczywiście dobre i w panice zmieniają swoje zdanie, jak w stosunku do pięćset plus czy naszej polityki gospodarczej, czy ci, tak jak my, którzy opierają naszą, nasze informacje na faktach. Ja dzisiaj podawałem mnóstwo faktów, mnóstwo liczb. Nie odnieśliście się do tego.
To nie jest dzielenie, to jest wezwanie do rozmowy o faktach, do rozmowy o tym, co może stanowić dobry punkt startu do wspólnego mianownika w różnych sprawach. My jesteśmy otwarci na współpracę również z opozycją przez najbliższe trzy i pół roku. Nie chcemy tylko jednego, nie chcemy opozycji totalnej, opozycji, która tak naprawdę w ten sposób dokonuje najgłębszego podziału w społeczeństwie, bo to poprzez totalne zaprzeczanie wszystkiemu, co dobre, poprzez manipulowanie, poprzez wysługiwanie się waszą propagandą, bo tak, to wy przede wszystkim posługujecie się propagandą waszych mediów, mediów niestety w większości po waszej stronie, bo tak wyglądała Trzecia Rzeczpospolita. Macie media i doskonale o tym wiecie, więc w tej, w tym zestawieniu warto podkreślić oczywiście, że e, mamy tutaj e, ogromne sukcesy, które, których część oczywiście pokazałem i do tych faktów się nie byliście w stanie odnieść. Szanowni Państwo, teraz jedno pytanie, ponieważ tutaj pytania były również o wynagrodzenia w administracji, w innych miejscach, to chcę zapytać o wynagrodzenia dyrektorów Ratusza Warszawskiego. Czy możecie odpowiedzieć o te wynagrodzenia, bo było... Nie, nie, to pojawiają się takie pytania, widzę, próbujecie teraz panice zakrzyczeć, ale one są ważne. Drodzy rodacy, spójrzcie, ile zarabiają nawzajem sobie różne synekury podsuwając dyrektorzy Ratusza Warszawskiego. Uwypuklijmy to, bo wtedy może się okaże, że ministrowie rządu Najjaśniejszej Rzeczpospolitej zarabiają o wiele mniej niż dyrektorzy Ratusza Warszawskiego. Tak, tak. W jednej kwestii chcę się zgodzić z panią posłanką, z panią poseł bodaj Scheuring-Wielgus, jeśli dobrze pamiętam, powiedziała: wara od naszych dzieci. Tak, pani poseł, wara od naszych dzieci. Były też tutaj ataki na policję. Ataki oczywiście werbalne na policję, na jej rolę. Otóż, szanowni państwo, chcę podziękować wszystkim policjantom, panu ministrowi Mariuszowi Kamińskiemu za znakomite nadzorowanie pracy policji, za bodaj, jeśli dobrze pamiętam, siedem milionów wizyt w domach, w których przebywały osoby na kwarantannie. To właśnie jest też część sukcesu walki z koronawirusem. To jest część tego, o czym mówiłem wcześniej.
Pytaliście Państwo o przedsiębiorców, pytaliście o to, ile osób otrzymuje wsparcie. Otóż na dzień dzisiejszy jest to pół miliona przedsiębiorców, którzy otrzymali wsparcie na najróżniejsze sposoby, ale przede wszystkim bezpośrednią dopłatę. Bo owszem, ten kryzys jest absolutnie wyjątkowy. To szok płynnościowy. Każdemu nagle spadły przychody. To nigdy wcześniej ekonomiści nie mierzyli się w teorii w ogóle z takim kryzysem. Nikt wcześniej nie przewidział takich możliwości. Jednocześnie też szok popytowy, a w tym samym czasie też porwane linie dostaw, linie produkcji, a więc i szok podażowy. W związku z tym zaproponowaliśmy tarczę finansową, tarczę, która działa błyskawicznie, tarczę, która, spytajcie to przedsiębiorców, bo zdaje się, że na antenie radia wasz poseł Krzysztof Truskolaski chwalił tę tarczę i również pan przewodniczący Budka. Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, za takie pochwały. Myślę, że wypowiadane poza kamerami, jak pan sądził, są najszczersze, ale najważniejsze dla mnie jest to, że te tarcze poprzez przedsiębiorców, one ratują miejsca pracy. I owszem, będziemy starali się poszerzać działanie tych tarcz. Każda kolejna tarcza, także za te pozytywne, pozytywne elementy, zapisy innych tarcz, które część opozycji, niestety zazwyczaj nie była to Platforma Obywatelska, część opozycji także z nami pozytywnie tutaj oceniła i przegłosowała. Dziękuję, dziękuję za tą współpracę. Chciałbym, żeby ona była jak najczęstsza. Były też tutaj pytanie o, pytania o Europejski Fundusz Odbudowy. Otóż, szanowni państwo, Europejski Fundusz Odbudowy to kolejny sukces, który kuje was w oczy. To wielki sukces, bo próbowaliście coś mówić o europejskich pieniądzach wtedy, kiedy ich nie było. No naprawdę nie było żadnych nowych środków. Po prostu było przesunięcie z poprzedniej perspektywy na ochronę zdrowia i to jakby no wykonaliśmy, zrobiliśmy to, do czego zresztą przekonaliśmy Komisję Europejską na licznych radach europejskich, które się odbywały. Ale od kwietnia głośno mówiłem o ambitnym planie dla Europy, o planie Marshalla dla Europy. Przeczytajcie sobie w kilku em, gazetach zachodnich. I to w maju pod koniec się rzeczywiście zmaterializowało. Silna i bardzo mocna Grupa Wyszehradzka, która jest podstawą naszej siły w Unii Europejskiej, bo wy się pewnie nie możecie nadziwić często, skąd jest ta nasza skuteczność. Owszem, z bardzo dobrej współpracy z Grupą Wyszehradzką w ramach Trójmorza, również z Rumunią, również z Bułgarią, z innymi państwami Europy Środkowej, a nie z, jedynie z możnymi tego świata. To nie jest polityka, którą my którą my prowadzimy. A więc Europejski Fundusz Odbudowy, tak, będzie znakomitym, wielkim dodatkiem, przez duże D, do wieloletnich ram finansowych, do tego budżetu, który wynegocjujemy przez najbliższe kilka miesięcy. I wiecie co, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, to będzie również bardzo dobry budżet dla Polski, ale najważniejsze jest to, że dziś Polskę już stać, poza tamtymi tarczami, bo kiedy tarcza europejska wejdzie w życie? Orientujecie się Państwo? Mniej więcej jesienią, może nawet na początku przyszłego roku. Tak się dzisiaj mówi. Jakby wyglądali polscy przedsiębiorcy, polscy pracownicy do zimy tego roku, do grudnia, jakby nie było pomocy państwa polskiego, bezpośredniej pomocy z tarcz finansowej, antykryzysowej. Jakby wyglądali? Zadajcie sobie to pytanie i szczerze na to odpowiedzcie. Były, było pytanie o e, zadłużenie. Powiem w ten sposób. W czasach Platformy Obywatelskiej i P S L odziedziczyliście dług w wysokości około pięćset piętnaście miliardów złotych, jak dobrze pamiętam. Kiedy my przejmowaliśmy rządy, było to osiemset osiemdziesiąt osiem miliardów, ale do tego dodać trzeba, żeby porównywać jabłka z jabłkami, sto sześćdziesiąt miliardów z O F E, które obiecywaliście, że nie zabierzecie ludziom, a zabraliście. Platforma Obywatelska zabrała O F E ludziom. A więc to jest, porównując te, te same wielkości, te same porównywalne wartości, pięćset piętnaście do miliard czterysta, miliard czterdzieści, bilion czterdzieści miliardów. A więc o ponad sto procent w ciągu ośmiu lat urósł dług. W przypadku Prawa i Sprawiedliwości, rządów Zjednoczonej Prawicy, dług do P K B malał z poziomu około pięćdziesiąt cztery do pięćdziesiąt pięć procent do czterdzieści sześć przecinek dwa procent. Malał ten dług, ale mam jeszcze dwie dobre wiadomości. Nie wiem, czy one was dzisiaj jeszcze interesują, ale, ale powiem, bo myślę, że każdy patriota ucieszy się, a właśnie na to liczę, jak mówię o tym, że dzielenie na opozycję totalną, czy dzielenie Polaków, prawda, na tych lepszych i gorszych, które niestety przebija z waszych licznych wypowiedzi, jest czymś, co absolutnie odrzucamy. Otóż potężnym zagrożeniem dla długofalowego, wieloletniego rozwoju gospodarczego Rzeczypospolitej było uzależnienie od długu w walutach i długu zagranicznego. Dług wobec zagranicy zmalał w ciągu tych czterech, pięciu lat z sześćdziesięciu procent całego łącznego długu publicznego do trzydziestu dziewięciu procent. A więc uzależnienie jest znacząco mniejsze.
A dług w walutach zmalał z trzydziestu pięciu i pół mniej więcej do dwudziestu siedmiu z małym haczykiem. A więc również znacząco zmniejszyło się nasze uzależnienie od wahań walutowych. To się nazywa mądra polityka gospodarcza. To jest bufor, który broni nas przeciwko różnym wahaniom walutowym. A więc tutaj też mamy dobre wiadomości. Były, było pytanie o maltretowanie zwierząt, o zapisy. Szanowni Państwo, odrzucamy jakiekolwiek zapisy, jeżeli się pojawiły jakieś furtki, jakieś, jakiekolwiek zapisy w tej kwestii, które dopuszczają takie mm, zachowanie, takie złe traktowanie zwierząt. Jest to absolutnie odrzucane przez nas i niedopuszczalne. Nie wolno tak się zachowywać. Również e, było pytanie o program dla Śląska, o zaangażowanie środków w program dla Śląska. Otóż program dla Śląska, który pierwotnie był programem zaplanowanym na czterdzieści dwa miliardy złotych, dzisiaj został rozwinięty do pięćdziesięciu pięciu miliardów złotych. Z tego zaangażowanych zostało czterdzieści cztery i pół miliarda złotych w łącznych projektach, czyli ogromna większość, a w już zaangażowanych środkach budżetowych jest to dwadzieścia cztery miliardy złotych. Czyli, szanowni państwo, jest konkret, konkretne działania, również takie projekty, które mieszkańcy Podbeskidzia wiedzą doskonale, ile czekali w czasach Platformy Obywatelskiej, jak objazd Węgierskiej Górki chociażby, prawda? To jest projekt, który my zatwierdziliśmy i my realizujemy, podobnie jak liczne inne projekty infrastrukturalne. Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, bardzo dziękuję za te merytoryczne pytania. Bardzo proszę o to, żeby nie tworzyć takich, takiej, takich, takiej przestrzeni, takiej bariery do rzeczywistej współpracy. My chcemy przez najbliższe trzy i pół roku wraz z bardzo dobrym prezydentem, panem Andrzejem Dudą, również współpracować z wami, z opozycją, nad dobrymi projektami. I taką współpracę z tego miejsca w ten bardzo ważny dla polskiej historii dzień, w ten dzień taki bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ważny dla naszej historii z dwóch względów. To po, to po pierwsze ta data sprzed dwudziestu ośmiu lat, o której mówiłem, ale to też ta data pierwszych częściowo wolnych wyborów do Sejmu i całkowicie wolnych wyborów do Senatu sprzed trzydziestu jeden lat. Ja wtedy Bojkotowałem te wybory, ale potem po latach mogę i chcę przyznać, że trzeba było wejść w tę przestrzeń budowania demokracji. I potem trzeba było tę przestrzeń w ramach trzeciej Rzeczpospolitej poszerzać. I chcę podziękować wszystkim tym, którzy przez lata trzeciej Rzeczpospolitej przestrzeń demokracji, wolności, solidarności i sprawiedliwości poszerzali. Przede wszystkim Prawu i Sprawiedliwości, ale też wszystkim innym ludziom dobrej woli, wszystkim ludziom ze wszystkich stron sceny politycznej, którzy się do takiego dziedzictwa, do dziedzictwa solidarności i wolnej Polski przyznają. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie premierze. Do głosowania w tej sprawie.